Co to będzie za książka? Z objaśnieniami znaczenia słów. Różne, nie?
Kochani, mnie się to bardziej chyba podoba niż wszystkim.
Nie wiem teraz, czy to może być encyklopedia?
Teraz będę przychodziła na zajęcia tutaj i będę pracowała
Może.
A co wy robicie z tych patyczków?
razem z paniami. Robimy korale.
Czasami dłużej pada
Co robicie?
Korale malujemy poszczególne
mały deszcz.
Korale.
elementy, a potem pani Celinka złoży to pięknie w korale.
Mebel, przy którym pracuje pisarz.
Sznur korali piękny.
Leży na podłodze, może być perski.
Z makaronu.
Dzwoni rano,
No.
A to wygląda jak takie patyczki fajne, kolorowe.
żeby nas obudzić. Jeden ze swoich usługowych to
Na razie, bo musimy na tym trzymać. Ale nie trzymaj, miałeś za ziemniaczka trzymać, Celinko, skarbie.
mała, szara, poluje na nią kot.
Przewróciłaś, kochana, farbę, podnieś. Poczekaj, poczekaj, kochanie. Poczekaj, bo o, kapie, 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 kapie.
A jak powiemy inaczej przeciwnik, nieprzyjaciel?
Poczekaj, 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 kochanie. Tu, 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 tu. Powolutku. Musimy tak o ten, bo zobacz, rozlała się farba nam na, ziem, na, na podłogę.
Dwukołowy pojazd z silnikiem.
Kochanie, trzymaj tak, zobacz.
Silnikiem?
Ten za dużo już, ten już za, za wysoko.
Motor. Silnik.
I teraz robisz, trzymasz jak, jak ci go trzeba, nie trzymaj, tylko patyczek tam, zobacz.
Silnikiem. Dobra. Miejsce postoju dla wielu samochodów.
Patyczek, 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 patyczek.
Dla wielu.
I trzymamy za patyczek. Albo za ziemniaczek, albo za patyczek.
Miejsce postoju dla wielu parking, tak jest.
Albo za ziemniaczek, albo za patyczek, bo wtedy nie będziesz takie ręce brudzić.
Do czesania, kieszonkowy, skórzany na pieniądze i dokumenty. Zabezpiecza pieszego przed deszczem. Parasol. Dobrze. A teraz słuchajcie. Jakie mamy, uwaga, jeżeli ja powiem na dla przykładu, ja będę wymieniać słowa, a wy będziecie wymieniać w liczbie e, żeńskiej, tak? Rodzaj żeński, przepraszam. I tak na przykład, jak ja mówię mężczyzna, to będzie kobieta. Jak powiem lekarz, dobrze, a jak krawiec, a sekretarz, a dentysta, śpiewak, tancerz,
Yy, yy, Irenko, może kochana pomalujesz sobie na tym patyczku to, to lepiej, wiesz?
piłkarz, wychowawca. Dobrze.
No proszę bardzo, bo tutaj ciężko ci szło, bo nie masz okularów dzisiaj.
A teraz, jak inaczej, jednym jakim słowem można określić podane wyrazy, które powiem, tak?
Poproszę o igiełkę, daj mi kochanie to. Daj igiełkę, skarbie. Dobrze?
Uwaga!
Dobrze. A teraz zobacz.
Landrynki, karmelki, irysy, cukierki, Janina, Marek, Leszek, imiona, zielony, niebieski, czerwony,
Przytrzymujesz tutaj pędzelkiem, przytrzymujesz sobie za ziemniaczka i malujesz sobie poszczególne elementy, tak? Bardzo proszę. Tylko żeby tam na od razu nie pociekło, tak? Ja przesunę ciebie tam do tego, żeby nie...
kolory. Kowalska, Nowak, Wiśniewska.
No, pięknie, Celinka.